No i dobra, trzeba tego dziada wziąć, go ustawić już tam na miejscu, jakby to powiedzieć, spoczynku. Ja witam się z wami w kolejnym odcinku, gdzie będę go dzisiaj przedmuchiwał i obiecałem wam taki odcinek, w którym tam mniej więcej powiem, ile jestem w plecy, bo tak sobie tak na szybko w głowie kalkulowałem i tak sobie pomyślałem, że <laughs> nie, nie, z tego nic nie będzie. Tak więc co, kombajn zaraz będzie przepalony. Jak widzicie, tu z tyłu już trzypek stoi, tak więc ja tu już zacząłem uprawy. Ale to będzie kolejny odcinek. Może zrobię na to szybki, szybki odcinek taki z uprawy tutaj, z siewu poplonu i zobaczycie, jak to ładnie tu będzie wszystko ogarnięte. Eee, co jeszcze? Takich aktualizacji to zobaczcie. Dom się trochę zmieni, trochę tutaj bałaganu i także tak to wygląda, nie? Tak więc co do kombajnu, to za chwilę trzeba będzie go całego wyczyścić. Zobaczcie, tu wszędzie pełno plew. O, widzicie, tu już o, częściowo zaczyna wyrastać, to wszystko trzeba wydmuchać, tak aby można było go spokojnie okryć. Ja go ogólnie nie myłem, a nie wiem, czy w ogóle go jeszcze myć, czy nie. Bo teraz to będzie taka lipa. Jeszcze mam tam, nie wiem, hektar gryki do skoszenia na ten rok i to będzie już wszystko, nie? O, pas dobrze, że tak jest, bo ostatnio jak miałem tak pas tutaj przełożony, to on tutaj obcierał o to koło i wtedy, no niestety pas się przetarł i trzy stówy poszły w kibel. A że miałem jeszcze taki zapasowy jeden, to jest chyba OptiBelt klasa, jak dobrze pamiętam, to to założyłem. O, tu wszystko jest ok, kurczę. Tak więc co, paliwko jeszcze jest, jeszcze coś tam jest na dnie, jeszcze jakieś tam dziesięć piętnaście litrów jest. Trzeba będzie go pewnie dotankować. A zobaczcie, on jest taki brzydki, ja chyba go, chyba go jeszcze umyję przed tym koszeniem. Wezmę karszera, chemią go całego wypsiukam przy tym samym koszeniu tej gryki i wtedy będzie e, ładnie. O, tu gdzieś jedna lampa jest stłuczona. A więc o, ta lampa jest do wymiany, gdzieś zawadziłem, albo ona gdzieś walnęła, albo co. Nie mam pojęcia, o szkoda. No ale trudno, będzie nowa. Zobaczcie, jaki on brudny. Tak więc jadę go wydmuchać i wtedy co nieco więcej poopowiem. To jest piękna sprawa. To są tylko dwa halogeny, a dają ją gubi. Pewnie nie widać tego na filmie, a tu jest tak strasznie dużo drzew. Jest to jak taka ciemnica. A za chwilę już jesteśmy na miejscu. No i ja już właśnie dojechałem. I chyba odpalę młócarnię tak, żeby jeszcze troszkę nam wyrzuciła. Tylko niestety go dzisiaj nie wydmucham. Kurde. Bo niestety No, z paru przyczyn. Ale to coś odwlecze, to nie uciecze, a już dzisiaj przynajmniej kombajn stoi. O, takie o drobne rzeczy można wywalić. Bo to wszystko trzeba tu wyczyścić, wydmuchać, że żeby o takie badziewia tutaj właśnie powodują korozję. Ale to zobaczcie, jak to a powietrze by to fajnie ruszyło. No to wtedy wiadomo, święto to dopiero pewnie aż w piątek to wydmucham. Mam nadzieję, że do tego czasu nie będzie też padał i będzie wszystko ok. Dać mu na obrotach? Może mu dam. A co tam, niech ma. Dobra, tak więc damy gazu. A już się słowa wylatuje. To wszystko wyleci. Będzie wszystko ładnie czysto. Fajnie, cichutko chodzi, nie? Podoba mi się, kurczę. O. Jeszcze tyle tego syfu tam jest. <laughs> Tańcząca kabina. Eee, chciałbym wam się zapytać właśnie takiej jednej rzeczy. Eee, jaką by się polecali plandekę właśnie, żeby go okryć, bo no nie chciałbym, żeby na niego cały deszcz, śnieg, wszystko wpadało, tylko żeby był właśnie czymś okryty i żeby jakoś to zimę tam przetrwał. Właśnie tu będzie sobie stał na placu, nikomu nie zawadzając. Na gospodarstwie wiecie, że mam tam mało miejsca i by zawadzał, ale w końcu będzie to miejsce zrobione, żeby go ładnie też zaparkować. I mi się wydaje, że to w końcu nastąpi, ale póki co trzeba sobie jakoś radzić. Także tak to właśnie jest. A jeszcze może chcecie zobaczyć tamte nowe pociski, to za chwilę tam podejdziemy i wam nieco, nieco powiem o bilansie żniwnym. No i w końcu ile ten, ile za ten kombajn dałem, bo to bardzo dużo ludzi ciekawi, a jeszcze nigdy tego nie mówiłem. A więc wszystkiego za chwilę się dowiecie. No i kombajn został trochę przedmuchany. O, widzicie, tu jeszcze trochę zostało, to za chwilę to zgarnę. Tak to z tych wszystkich większych o, syfów to postaram się teraz pozgarniać, bo teraz to o, łatwo to się zgarnie. A wtedy tylko powietrzem ładnie się wydmucha i będzie git. Taki właśnie mam na, to, na ten rok patent, żeby go przygotować do zimy, żeby go tak nie zostawić samopas. Jeszcze tu mnie ciekawi. O, otworzymy tutaj. O, tutaj to było to łożysko wymienione. O, zobaczcie, co tu jest. Tu jest trochę ziarna właśnie, a to chyba z zbiornika. Łożysko jest całe, wszystko ładnie piękne. Tylko tu się zawsze od groma plew zbiera, o.
Jest? O. I powiedzcie, czy u was też się zbierają tutaj w tym miejscu plewy. I ja to ogólnie wydmuchiwałem tutaj na wylot, drugą stronę też zdejmowałem i to przedmuchiwałem i było wtedy ok. Tylko chyba to będzie trzeba na, na włączonym kombajnie zrobić, żeby od razu to wszystko wydmuchiwało. No, także tyle co do wyczyszczenia jego. Kamera czysta, czysta jest. Tak więc tak, ten kombajn w zeszłym roku mnie wyszedł e, z transportem kupnym oraz naprawą zeszłoroczną, to było około dziesięć tysięcy złotych. Tak więc widzicie, za dziesięć tysięcy złotych miałem kombajn na miejscu już gotowy do żniw. Tylko wiecie, ten header był, no to były ostatnie jego żniwa zeszłoroczne, tak więc no widzicie, w tym roku jest inny header. O, osłony nie ma, bo jedno ucho odpadło, niestety będę musiał to naprawić. Eee, ty w tym roku, w tym roku co za wkład ja miałem? W zeszłym roku, aha, jeszcze ten, w zeszłym roku ten pas jezdny pękł jeden, także go wymieniłem wtedy. A w tym roku co? Kupno headera, kupno headera było za pięćset złotych, czyli pięćset złotych header. Teraz motowidła. To jest właśnie teraz pytanie, co? Ile tu chłopaki wzięli? A wam powiem, nie wiem, może się obrażą, może nie. Tak po znajomości to ode mnie nic nie wzięli. Naprawdę <laughs> są niesamowici. Tak więc ja się z nimi tak umówiłem, że jeżeli nie chcieli ani grosza ode mnie, to ja, żeby tak ich jakoś tam zrekompensować to, że jakoś poświęcili swój czas i w ogóle wszystko i oddali swoje motowidła, bo mogę je sprzedać na złom i dostać tam jakieś tam pieniądze, nie? To ja postanowiłem tak, że przyjadę im i pomogę przy ich projekcie. Widzieliście bardzo fajny, ciekawy projekt, budowa bizona, takiego super, można było, no super, bizon super, nie? Z zero pięćdziesiąt sześć, tylko po, według Travi Garage i im pomogę w tym projekcie na tyle, ile będę mógł. No i coś tak dogadaliśmy, nie? Tak więc <laughs> ręka ręka myje. E, a co do zbiorów tegorocznych, to e, w tym roku zebrałem jakieś siedemnaście osiemnaście ton żyta. No i do tego jakieś cztery, cztery i pół tony pszenżyta, nie? I to są moje zbiory. Cena średnio pięćset pięćdziesiąt tona żyta i sześćset złotych tona pszenżyta. A do tego jeszcze dochodzi tak, teraz jakie koszty poniosłem w, jakby to powiedzieć, przy produkcji tego. Czyli tak na rok zużywam średnio, tutaj kombajn to wyszło dwieście litrów paliwa, e, ciągniki na orkę, siew oraz inne takie tam pierdoły, to jakieś też pięćset litrów. To mamy je łącznie około siedmiuset, no z tymi pierdołami, koszeniem i w ogóle, a tylko że trawy tam nie liczę, bo trawa to jest zupełnie co innego, to jakieś też, e, widzicie, to jest dwieście i pięćset, to jest siedemset litrów. Do tego tak, e, ile tam było? trzy tony nawozu azotowego. W tym roku nie kupowałem żadnego N P K, chyba nie kupowałem. To są trzy tony N P K i do tego jeszcze No odżywki, e, do tego jeszcze był mocznik, pół tony i sobie policzcie sami. Ja tu już ogólnie nie będę już wiele więcej mówił, bo to jest temat rzeka, czy to się opłaca, czy nie opłaca. Ja ogólnie, jak sami wiecie, mówiłem już to wielokrotnie, ja nie biorę dopłat, ja bez dopłat e, to uprawiam. Tamte dzierżawy to tam sobie dzierżawcy biorą te dopłaty, a tutaj u, u rodziców to właśnie rodzice biorą dopłaty, także ja z tego nie mam nic. I tyle, ile wyhoduję, tyle mam. I powiem wam to, że tak na zero chyba wychodzę, tylko to trzeba różnie liczyć, nie? To jest tak bardziej, że jak są żniwa, to to jest cała pula naraz praktycznie, a w ciągu roku po trochu, po trochu, po trochu tego to się tak nie odczuwa, bo tam kupimy coś, jakieś odżywki, tam jakieś środki ochrony roślin, tam dwieście, tam pięćset, tam tysiąc i to się tak rozkłada. To jest taka jakby taka świnka skarbonka, nie? To na takiej zasadzie działa, że naraz tego nie wywalamy, a po trochu tam wywalamy i wtedy mamy na te żniwa mamy taką jakąś większą sumę pieniędzy, którą możemy w jakiś inny sposób zagospodarować, nie? Ale mi tu to wszystko gryzie. Tak więc widzicie, tak po trochu, po trochu jakoś to e, gospodarzy się, nie? No, ale na przyszły rok chciałbym teraz tak, tą ścianę wymienić, bo widzicie, ktoś kiedyś chyba zapomniał e, o rurze, że ma rozłożoną rurę i to chyba było wciągnięte, a chciałbym, żeby to ładnie było zrobione. Ta ściana tutaj oraz ten cały tył. Widziałem już na ogłoszeniach, że są ładne części do tego konsula i ten tył cały bym chciał wymienić. O, ten cały tył tutaj, bo widzicie, jest taki pognięty trochę i tam jest ten tył trochę tu jeszcze pogięty i to by było fajnie tutaj wymienić. Wtedy go ładnie poczyścić. Kto wie, czy nawet nie wypiaskować. Ładnie go pomalować, nowe naklejki wszędzie dać i zrobić go tak na tip-top, na lale, tak żeby już cieszył oko. I wtedy nie wiem, czy go zostawić w takim ładnym stanie dla siebie, czy dalej nim kosić, czy go sprzedać i kupić bizona. Także bizon zawsze mi chodził po głowie, tylko że ten kombajn jest fajny, zwinny, wszędzie im wjadę i przede wszystkim mało pali, bo on pali naprawdę mało. <sighs> Tak więc taką mam taką rozterkę, nie? To do tego. A jeszcze teraz jedną rzecz chciałbym wam pokazać, a mianowicie te ciągniki. Może ktoś z was jest zainteresowany. Ogólnie wam powiem tak. Się głupkowato dużo ludzi śmiało, a teraz ludzie piszą, kurde, co ile kosztuje i w ogóle, bo jak wstawiłem jednego TikToka, że sprzedana jedna przyczepa, no to kurde już nagle, ho, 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 już kurde, o Jezus, to się coś tam się dzieje i teraz, o, teraz każdy się pyta, nie? Tak więc <laughs> są tacy i tacy. Także idziemy jeszcze ciągniki zobaczyć, a może coś jeszcze się potem kiedyś nagra. A tu jeszcze tak na szybko wam pokażę, jak tutaj te ciągniki do nas przyjechały. Jest tutaj Armatrac siedemset pięćdziesiąt cztery E plus.
Tak więc taki. I drugi to jest Branson pięćdziesiąt dwadzieścia pięć C. Odpowiednik C trzysta sześćdziesiąt Ursusa produkowanego, raczej bardziej importowanego przez Ursusa i brandowany przez Ursusa jako Ursus C trzysta sześćdziesiąt, ale możecie taki ciągnik zobaczyć na kanale Kocisko siedemdziesiąt pięć i tam sobie naprawdę go chwalą, także chyba jest to dobra jednostka, a ten Armatrak to naprawdę tak ogólnie, jeżeli będziecie chcieli, to dajcie znać też w komentarzu, to bym chciał zrobić taki odcinek z tymi wszystkimi tutaj sprzętami, co i jak, ile kosztuje. A tu jeszcze ładowarka. O, ładowareczka fajna, zwinna. Hornet. Zbytnio, kurczę, trochę e, chciałbym więcej o tym opowiedzieć, ale nie w tym odcinku, tylko zrobić taki dedykowany odcinek tym sprzętom, trochę im pokazać w kabinach i w ogóle. A na ten odcinek to już wystarczy taka mała zachętka dla Was. No tu jak widzicie już puste miejsce po przyczepie i ogólnie chyba trzeba będzie dwie albo trzy sprowadzić następne, bo jest duże zainteresowanie i zapotrzebowanie. Na tą też, na ten rozrzutnik też. No i na te przyczepy też tam się pytają, ale to wiecie, dużo ludzi się pyta, ale nic konkretnego, nie? Tak więc no to też trzeba takie filtracje robić, że dużo ludzi się pyta, ale tylko tak chyba, żeby no <laughs> umilić czas. Właśnie nam tutaj siedzą w sklepie, także to różnie bywa. A ja będę już tak powoli kończył ten odcinek i mi się wydaje, że co nieco niektórzy to swoją ciekawość zaspokoili. No i teraz co? Trzeba będzie kolejne odcinki, to będą chyba z układania kostki lub... Aha, jeszcze będzie uprawa, tam zrobimy uprawę. Coś tam jeszcze będzie. Także co, do następnego, trzymajcie się, cześć.